Witam Was serdecznie. Jestem właśnie w drodze do Chlebni koło Grodziska Mazowieckiego, gdzie za chwilę, a dokładniej za godzinę, miejscowa drużyna L K S-u podejmie w ramach Okręgowego Pucharu Polski M K S Piaseczno. W Chlebni jeszcze nie byłem, więc nie bardzo wiem, czego mam się spodziewać. Wiem natomiast tylko to, że przez dziesięć lat miejscową drużynę reprezentował obecnie chyba jeden z lepszych stand-uperów w Polsce, czyli Piotrek Zola-Szulowski. A cóż poza tym, jest środa, godzina szesnasta, więc nie spodziewam się jakichś wielkich fajerwerków okołomeczowych, natomiast z racji tego, że mam chwilę wolną, to jadę i zobaczę, co w Chlebni się dzieje. Zapraszam na materiał.
Mierny był mierny, ale nie.
Brawo, Stachu, brawo!
Trzymamy, trzymamy, panie, trzymamy blisko siebie, dawaj, dawaj, Bartek. Trzymamy, trzymamy.
Chyba przegrywamy, bo ten tam taką, zobacz, jaką rosadę robimy. Zobacz. Jezus Maria.
Dwa razy zapłaciłem po sześćset złotych za naprawę, w końcu się wkurzyłem, kupiłem nowy obiektyw, podziałał mi półtora sezonu.
Nie! Wychodźmy powoli, wyjdźmy kawałek! Brawo, Grodzki, super! Mocno, mocno Barmi, mocno! Przekąt, racji, racji, przekąt. Dalej, dalej, swoje, lewo! Gramy, gramy swoje, panowie, dawaj, dawaj, blisko siebie. Czas, dużo. Groźnie.
Tak, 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 tak. O, ale, ale pamiętam, zobacz, zobacz, nie? A to była taka No i cóż, Chlebnia pokonuje sklasyfikowanego wyżej, choć zdziesiątkowanego rywala z Piaseczna pięć do jednego i o ile pierwsza połowa była jeszcze wyrównana i zakończyła się remisem, to w drugiej worek z bramkami rozwiązał się na szeroką skalę i Chlebnia zdemolowała Piaseczno pięć do jednego. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam na mój kanał. Zachęcam do klikania w łapkę pod spodem.
i subskrybowania. Ciepło pozdrawiam, hej!